Witam, zapraszam na kolejny filmik z serii przedstawiających różne dodatki z chipsów mister Snaki. Dzisiaj zaprezentuję Wam kolekcję Podwodny Świat z dwa tysiące dziewiątego roku. To seria dwudziestu czterech dwustronnych plastikowych kart. Dodawane były do chipsów mister Snaki. Przedstawiają one zwierzęta żyjące w morzach i oceanach. Opisane jest ich występowanie, rozmiar podany w centymetrach oraz jest pytanie z trzema odpowiedziami. Prawidłowa odpowiedź ukazuje się, gdy polejemy specjalne miejsce na karcie wodą. No i tak się prezentują karty. No i tutaj jeszcze.